I oto przewodnik zecix zaprasza Was na najlepsze krajobrazy w Beskidzie Wyspowym. Oto uczestnicy wycieczki. Kto ty jesteś?
Popatrz, co to tu jest?
A to mama.
Mama. Dzień dobry.
Proszę, widoczki. Czekaj na tam, bo ja filmuję. Nie przeszkadzaj, musisz odejść.
Nathan, powiedz tu do kamery, że wchodziłeś.
O. Tak.
Siłam.
<laughs> Pepsi faza, Nathan.
Tam
Ja siłem.
A, zapomniałem o naszym przewodniku, Nathan.
A.
Czekaj, muszę pokazać przewodnika.
Pucek.
Pucek. Pucek, przedstaw się.
Pucek. Pucek.
Pucek się pucuje teraz. Dostał paluszki.
Jest, jest.
Jest Pucek? Pucek. Powiedz coś.
Dzień dobry, Puszek.
Pucek nie umie mówić dzień dobry, bo by pewnie powiedział. Mama, widoczki się podobają.
Bardzo.
A celem naszej wycieczki, stąd nie widać, jest szczyt Mogielica. Gdzieś tam. To na razie tyle.